Coś od Oj Wojtka.
Jakie znacie nie istnieją. Ten samochód nie istnieje.
Aha.
Te rowery nie istnieją.
A ja wcale nie jestem Oj Wojtek.
W ciągu ostatnich lat stało się dużo łatwiejsze klonowanie, kopiowanie głosu.
Babciu, potrzebowałbym tylko twoich danych z dowodu.
Pracownik przelał oszustom ponad 100 milionów złotych.
To są tak zwane deepfake'i.
No to masz już adres. Wrocław.
To naprawdę nie byłeś ty?
Dzwoni ktoś z twojego telefonu, z twojego numeru i używa twojego
Ciekawe, czy Oj Wojtek też dostał za to hajs, tak jak miał dostać za to hajs ten, Stano. Jak myślicie?
głosu.
Sklonujemy mój głos i zadzwonimy do największych polskich influencerów, żeby ich oskamować. Potem zadzwonimy do moich bliskich, żeby ich oskamować i zobaczymy, jak wiele można zdziałać z tak sklonowanym głosem. Sztuczna inteligencja to potężne narzędzie, które na pewno już na zawsze zmieni naszą rzeczywistość.
Jak dzisiaj ułatwia życie? Jak ty wykorzystujesz do takich swoich codziennych obowiązków?
Ja mam automat, który przechodzi mi newsy, sprawdza, na jaki temat są. Jeżeli zaciekawi, to zrób mi krótkie podsumowanie. Do tego, żeby wstępnie robić napisy do filmów. W takiej pracy bardziej zawodowej, no to korzystam z copilotów, który pomaga ci na przykład w programowaniu, nie?
Ale jak każde potężne narzędzie może zostać wykorzystane w złym celu. Nie, trochę za dużo dramatu.
Przede wszystkim
Ej, ale to jest akurat przerażające moim zdaniem.
można kogoś namówić do tego, że po drugiej stronie jest ktoś inny. Taki jeden z ekstremalnych przykładów, który był opowiadany, był przykład, w którym ktoś odgrywał policjanta, dzwonił do matki, powiedział, pani syn zabił człowieka na drodze.
Dzięki za piątkę.
No i był pięknie wygenerowany głos syna, który mówił, mamo, potrzebuję pieniędzy, zabiłem człowieka na drodze i tak dalej.
I tego rodzaju scam zrobimy właśnie w tym odcinku.
Tamtego zdania nawet nie powiedziałem ja, tylko właśnie mój sklonowany głos. I proces takiego klonowania głosu jest banalnie prosty, bo wystarczy pobrać sobie kogoś wypowiedzi z wywiadów, odcinków, albo po prostu nagrać sobie czyjś głos.
To jest creepy, nie?
I później wszystko dzieje się już samo. Lubię promować ludzi, to moja pasja i chuj, nazywam się Tomek
Tomek Matysiak, w internecie zwany, znany jako szalony reporter, nawet się przejęzyczyłem jak zje.
To jest straszne!
Jest! Sukces! A jeśli zostanie to połączone ze spoofingiem, czyli podkradnięciem kogoś numeru telefonu, może to wywołać duże szkody.
To jest w ogóle jakiś taki ciężki proces?
Dla mnie to jest creepy, mnie przychodzą ciarki, nie?
Wystarczy znać kogoś numer i jak ktoś ma narzędzia, to umie to zrobić? Czy to jakby jest jakiś długa...
Ej, dobra, za każdym razem, kiedy ja oglądam w ogóle takie materiały, mi się przypomina o tym, że ja muszę zadzwonić do moich rodziców i ja muszę im powiedzieć, że istnieje pewne słowo, które będziemy musieli używać w ważnych sytuacjach.
To jest prosty proces.
No, popierdolone generalnie.
Ty byłeś ofiarą spoofingu jakiś czas temu i czy od tamtej pory pojawił się w twojej głowie jakaś taka przestrzeń, jakieś pomysły na to, jak możemy się chronić przed spoofingiem?
Ładnie Oj Wojtek się ubrał.
Myślę, że najważniejsze, co możemy robić, to o tym rozmawiać i uświadamiać ludzi. Ta świadomość naszego społeczeństwa tutaj musi wzrosnąć i wzrośnie niestety poprzez, tak zgaduję, że niestety wzrośnie poprzez liczbę przestępstw, które będą się pojawiały.
Tak basicowo, ale ładnie. Zdrowie!
A więc możemy sklonować sobie kogoś głos, a potem skopiować jego numer telefonu i tak zadzwonić do jego bliskich.
Dzięki, Zoro.
I na przykład poprosić o blika, o dane z dowodu osobistego, pora to sprawdzić. Oczywiście w imię nauki.
A skamowanie zaczniemy od Mateusza. <laughs> Zmroziło?
Troszkę, no.
My dzwoniliśmy faktycznie z mojego numeru, żeby nie łamać prawa, ale sam proces spoofingu nie jest taki trudny.
Halo, halo, Wojtku.
No siemano Mateusz, udało się dzwonić wreszcie.
Tak jest.
Wiesz co, a moglibyśmy się spotkać dzisiaj, bo chciałem coś dograć jeszcze do filmiku.
Ja jestem w drodze do Kato już, wiesz? Ja ci mogę coś zagrać u mnie i podesłać. Powiedz mi, co potrzebujesz.
Nie no, taka tam pierdoła, bo Łukasz chciał komuś obciągnąć i no.
Rozumiem, poważne sprawy. No to ja przyślę próbkę spermy pocztą, więc spoko.
Dobra, nie byliśmy przygotowani na tak długą rozmowę, ale właśnie dzwoniliśmy do ciebie, zostałeś ze sztuczną inteligencjonowany.
A, bardzo ładnie.
Dobrze brzmiało, co?
Tak, jeszcze w aucie i miałem taki moment takiego, dobra, nie słyszałeś mnie przez chwilę, muszę powtórzyć.
Aha.
Hehehe, kto jest królem deepfake'ów?
Uczeń przerósł mistrza. A musi
Każda osoba w WWA, oversize bluzka i szerokie spodnie z Jordanami lub Forsami. No ja wiem, no tak bardzo basicowo, ale fajnie wygląda, moim zdaniem w tym.
być Mateusz bardziej uważny, bo to tak, ja nie wiem, czy ty jesteś świadom, jakie są zagrożenia w dzisiejszym świecie.
Największa łatwość w tym wszystkim jest taka, że modele bardzo łatwo wcielają się w rolę. To znaczy powiedz im, jesteś teraz nauczycielem, jesteś czternastolatką, jesteś czymś tam i one będą zmieniały swój sposób mówienia. To buduje o wiele łatwiejszą relację z kimś, kto jest atakowany, jak będziesz wyrażał się w taki sposób, jak będziesz udawał pracownika banku czy cokolwiek innego. Teraz te phishingi i skamy są coraz lepsze, są coraz wyższej jakości, no bo korzystają właśnie z takich metod. To jest trudne teraz, żeby odróżnić.
Halo?
Ciekawe, czy mu chodzi o Eleven Labs, w sensie?
Cześć Arek, dasz babcię do telefonu?
Cześć. Tak, już.
Dziękuję.
A cześć, Wojtuś.
Cześć babciu, Wojtek z tej strony.
No, co, Wojtuniu?
Biorę ubezpieczenie i potrzebuję wpisać dane kogoś do pierwszego kontaktu. Mógłbym podać ciebie?
Tak, tak.
Babciu, to wiesz co? Potrzebowałbym tylko twoich danych z dowodu, bo pan mówi, że tylko to jest potrzebne.
Dowód? Wojtuś?
No tak.
Ja to... Wojtuś?
Możesz powtórzyć?
No.
Dziękuję.
Czy to Wojtek dzwoni?
No wnuczek twój, babciu.
Wojtuś? A gdzie ty jesteś? W domu jesteś?
A, takie aksa na wiertniczej, wiesz, to jest ubezpieczenie na życie.
Ubezpieczenie na życie?
No tak.
Wojtuś, a nie możesz przyjechać do nas?
Nie no, wszystko w porządku, ale proszę pogadajmy, jak przyjadę, bo naprawdę mi się śpieszy i zaraz tego ubezpieczenia nie dostanę.
Wojtuś? No ale Wojtuś, przyjedź do nas do domu. Wojtuś.
Nie.
Dlaczego? Wojtuś, a dlaczego nie chcesz przyjechać do nas do domu?
Nie. Nie. Nie.
Ale widać, że babcia taka kurwa trochę podejrzliwa, co?
Dobra, idziemy do babci. Jesteśmy za mało, bo przygotowanych tych tekstów, ale to było do udźwignięcia.
No.
Babcia się bardzo dobrze zachowała, bo zaczęło dużo zadawać jakichś takich pytań, które wybiły nas z rytmu. U nas chyba w krwi przeździeckich jest takie antyskamerstwo, nie? Że wiesz, pytanka, tutaj ten.
Ogarnięte, tak. Chociaż szczerze powiedziawszy, nie wydaje mi się, żeby to wychodziło z tego, że ona coś nie wierzyła. Tylko było...
Pierdol się. Nie, <laughs> totalnie nie wierzyła.
Ja nie poznałam twojego głosu, no
Nie poznasz mojego głosu?
O Jezu, babcia
nie.
Ale to nie brzmi.
wygląda totalnie tak samo jak Wojtek.
Czemu?
No nie wiem, taki twój głos był inny.
Jakoś inaczej to brzmiało?
Dla policjanta?
Tak, właśnie chcieliśmy sprawdzić i co, to nie brzmiało jak mój głos.
No nie, nie.
Trochę podobnie, ale
Ale babcia dobrze, uważnie, bo babcia od razu, a po co ci ubezpieczenie, a że wy dowód przyniesiecie?
już trzeba kombinować.
Tak.
No właśnie, ale na przykład, bo Wojtuś, ja już miałam parę telefonów. Jeden był ten Janusz, dzwonił do mnie i właśnie on mówi, że
Janusz? Dzwonił do babci o Wojtka? Tego jeszcze nie słyszałam.
ciociu i wszystko wiedział. Pyta mi się najpierw o moje zdrowie, ale mówi, ciociu, ja mam taki dużą sprawę. Brakuje mi, muszę dzisiaj zapłacić 50 tysięcy. Później ja do niego dzwonię, a to się okazało, Janusz w ogóle nie dzwonił do mnie. A znów następny, jak był też telefon za policjanta.
Ja pierdolę.
Sztuczna inteligencja, inteligencja ludzka 01.
Straszne.
Ale teraz się przygotujemy.
Ale to dlatego, że sztuczną inteligencją sterowała
Ej, szczerze, uważam, że jest zajebiście, że on robi taki film. Naprawdę.
wątpliwa inteligencja ludzka. Rodzice.
Rodzice, niech ci wyślą zdjęcie czegoś z twojego pokoju.
Oskamujesz mi mamę?
Mogę spróbować. No hej mamo.
Możesz teraz chwilę rozmawiać?
Mogę?
Słuchaj, bo nagrywamy taki odcinek i potrzebne mi jakieś zdjęcie z dzieciństwa. Mogłabyś z albumu zobaczyć?
Ja zobaczę sobie, może coś ci tam znajdę. W jakim wieku masz być?
A to bez różnicy, bo ja po prostu żadnego nie mam. Po prostu którekolwiek z albumu, albo nawet jakieś takie z ramki, które tam stoi w pokoju.
Uhu, to zrobić zdjęcie, tak? Dobra, pójdę.
No najlepiej jakbyś to wysłała teraz, bo to obojętne jakie tak naprawdę.
No to idę, szukam.
Ale słów poszło. Przerażająco słów. To wyszło na pewno, nie? Poczekamy jeszcze na zdjęcie, żeby
Ale on tego nie klikał, tylko to Makrela gadał, nie?
mieć to takie...
Ej, on chyba ma klawiaturę, którą ja będę miała, tak mi się wydaje, czy nie?
Chyba ten skam można określić tak.
<laughs> Wiesz, że nie rozmawiała ze mną wcześniej?
Rozmawiałam.
Nie, to nie byłem ja, to była sztuczna inteligencja.
Poważnie?
Poważnie.
Jezusie kochany, to naprawdę nie byłeś ty?
Wyobraź sobie, że ktoś ma tak dużo pieniędzy, że jest w stanie pięknie manipulować opinią publiczną i generuje tak dużo fejków, a ludzie tak bardzo to łykają bez weryfikacji, że jest w stanie wygrać wybory w wielu miejscach i stworzyć sobie no, marionetki w ten czy inny sposób. Płaska ziemia, czy tam oparta na 7 krokodylach i w ogóle.
Ale to mnie śmieszy, w sumie bardzo popularne jest programowanie ogólnie IT, a teraz jak będzie bardziej zaawansowana technologia AI, to komputery same będą programować dla firm, przy czym nie będzie trzeba zatrudniać osób z tej sferze. No chyba nie. Nie no, musisz mieć człowieka na AI do weryfikacji i pilnowania.
To są rzeczy, które jeżeli będzie miało się wystarczającą moc w krajach, gdzie panuje demokracja, będzie można po prostu przejąć władzę i to mnie przeraża.
Ja nie wiem, widzowie, ale to jest mega dziwne teraz.
Dobra, przyznajmy, że to już jest przerażające, ale oprócz sklonowania głosu można też komuś oczywiście podpierdolić twarz.
Obawiasz się tego trochę, czy bardziej jesteś spokojny, że znajdziemy jakieś narzędzia i rozwiązania, żeby z tym walczyć?
Dlatego tu
Kurwa, <laughs> nie wystraszyłeś.
jesteśmy, bo im szybciej wyedukujemy ludzi, w ogóle istnieje i jest na tak wielką skalę, tym większa szczepionka, bo wierzę, że będzie sporo osób, które no nie jest na bieżąco z technologią i może mieć problem z rozróżnieniem tego, co się dzieje. Ostatnio była babcia taka, nie wiem, niemożliwie dużo miała lat, 113, 120, której wygenerowano, że ona tam zrobiła tort. Ludzie, którzy to gdzieś tam podawali dalej, nie wiedzieli, że to jest deepfake. Pal 6 tą babcię, ale jakby to była kampania, która miałaby na celu, no nie wiem, skłócić ludzi, zrobić dezinformację, wpłynąć na wybory, no to byłoby grubiej.
No przecież to się dzieje, nie? To się dzieje.
No oczywiście, że tak, tak.
Ty byłaś ofiarą skamu, prawda? Tego, o którym rozmawiamy w tym odcinku.
Byłam. I na Facebooku, i na TikToku pojawiały się reklamy z moim wizerunkiem. Kiedy rok temu ogłosiłam, że kupiłam mieszkania, no to najpierw było właśnie, że jeśli też chcesz zainwestować, to musisz założyć naszą aplikację, dostaniesz pieniądze. Teraz była druga mój filmik, gdzie zrobiłam story time, był przekształcony na różne języki. Sama bym się dała nabrać i to była jakaś aplikacja właśnie dubajska bodajże.
A przerażająca jest taka jedna historia, która wydarzyła się w Hongkongu. W jednej firmie pracował sobie ziomeczek, no i zadzwonili do niego z jakiegoś oddziału Wielkiej Brytanii. CFO, czyli tam dyrektor finansowy, powiedział, że potrzebuje wypłacić 25 milionów dolarów. No i w tym celu zorganizowali meeting, połączyło się tam 6 osób, był tam właśnie dyrektor finansowy i kilka innych przedstawicieli tej firmy z zarządu na jakichś tam wysokich stanowiskach. No i ziomek odpowiedzialny za robienie tych przelewów, jak zobaczył te najważniejsze osoby z firmy, no to faktycznie zaakceptował ten przelew, no i przelał 25 milionów dolarów. Po tygodniu się okazało, że to były deepfake'i i nie udało się znaleźć złodziei.
Ja pierdolę.
Mocne.
Tym razem przygotowaliśmy się do tego
What the
Profesjonalnie. Ej, a kichnięcia właśnie! Zróbmy napad pięciu kichnięć.
<laughs> Co za gówno.
Zrobiłem ponad 100 swoich wypowiedzi, które zbindowaliśmy. Podzielone jest to tutaj, kurczę, na sektory.
Ja pierdolę.
To jest gadki o mnie, generalnie na jakieś tematyki rozmów. Do tego mamy cały jeden monitor jakichś takich pierdołek.
No kurde, ale
Czas na poszukiwania nie może zająć dłużej niż sekunda. Jeżeli zajmie, to wtedy Uki klika jeden z tych na przykład.
Czekaj.
A do influencerów zadzwonimy z zapytaniem o ich adres, który rzekomo jest mi potrzebny do tego, żeby wysłać im paczkę z ubraniami i żelkami, które niedługo wypuszczam do sklepów. A mając czyjś adres, można narobić różne świństwa. Stoi tak jak on?
Ej, dobra, to jest przerażające, to jest przerażające.
Otwieramy pelikanometr, na którym będziemy oznaczali twarze influencerów względem tego, jak bardzo uwierzyli w nasz bejcik. Zaczynamy dzwonienie. Zrobisz to, bracie. Zrobię to. Oskamujemy ich. A zaczniemy od legendy polskich sztuk mieszanych walki, filantrop, biznesmen, model, raper.
Bandura?
Tomasz.
<laughs> Ja pierdolę!
Siemanko, witam serdecznie. Wojtek z tej strony.
No wiem. No i co tam?
A u mnie wszystko git, dzięki. A właśnie kończymy taki mocny projekt. Chciałem ci wysłać jakąś paczuchę po prostu, wiesz, z merchem i takie żerki ode mnie.
Okej, a kiedy chciałeś ją wysłać?
No w przyszłym tygodniu jakoś przyjdzie pewnie.
Dobrze, nie ma problemu. Z przyjemnością coś wrzucę, jak trzeba.
O, bardzo mi miło, że o mnie pomyślałeś, Wojtuś. No dobra, to wysyłaj, nie?
Okej, nie ma żadnego problemu.
A już możesz to powiedzieć, czy nie?
Wiesz co? Nie będę ci spoilerował tak na razie, ale no coś takiego z podróżami, ale to No jak dostaniesz paczkę, to zobaczysz tak dokładnie.
Okej.
Zmieści się, wszystko dobrze u ciebie, coś dziwnie brzmisz.
No tak szczerze to słabo, no.
Ty, ej, czekaj, to jest sztuczna inteligencja.
Kurwa, no weź po prostu podaj stary adres i ci podeślę paczkę, no.
Adres podać?
No jasne, możesz podać.
Kraków.
Nie, no zajebiście. No jasne, możesz podać.
Kraków.
Nie, no zajebiście.
Kurwa, tak średnio to zapikane było, bo ja na przykład zrozumiałam, co to jest. Jaka to jest ulica. Tak szczerze. Idzie się domyślić, jaka to jest dzielnica.
Dawaj go, dawaj go, na górę, na górę, wyżej!
To ty dzwoniłeś, takie dziwne było to połączenie.
Nie.
No nie podałem komuś adres i wszystko no z twojego numeru telefonu ty dzwonił.
<laughs> Co ty pierdolisz?
Wiesz co mam teraz podejrzenie? To ostatnio słyszałem o takich kolach, że ktoś podaje swój numer i przez AI zmienia głos.
No nie, no żaden prank, żaden prank.
Okej. No to
Ja
Ale trochę pelikan, no to też tam idzie do Tomka.
Ale wiesz, dlaczego stwierdziłem, że to nie jest AI? Tutaj jakby ta intonacja była taka wiarygodna. Stwierdziłem, że dobra, to jest <laughs> raczej
Jakie w ogóle zdjęcie szalonego.
legitne, nie?
Dobra, wysyłam ci SMS-em paczkomat.
Nie, no zajebiście.
<laughs> Ja nie wiem.
Ale to było gówniane. Nie, żadna z prób nie była tak słaba jak to. Pelicanus rufescens, nie?
Chyba tak.
No dziwnie, stary, nie?
Ale może go wyedukowaliśmy przez te wszystkie nasze odcinki już.
Nie.
<laughs> Nie, nie uczy się.
Zaatakujemy go jeszcze z deepfake'a jakoś. <laughs> Jaki zadowolony.
Ej, dobra, ale teraz tak in real time to chyba też można już zrobić coś takiego, że na przykład Makrela mógłby gadać, ale po prostu do mikrofonu i wychodziłby głos Wojtka.
Nie jest teraz na szczycie.
No jasne, możesz podać.
Wrocław.
Nie, no zajebiście.
Elegancko. No to masz już adres.
No o to chodzi? No nie, właśnie oni tak nie robią, oni to robią z bindów. Teraz to robili z bindów w tym momencie.
Tak się trochę kurwa powiem ci dziwnie zrobiło z tobą.
Żadna wymówka nie przekona mnie przed tym, że nie wędrujesz, Marcin, na szczyt pelikanometru.
Wcześniej tak, Tak, no.
Nawet trochę go zrobię wyżej niż Tripsa chyba. Bo on w tę grę grał tak, jak tylko chcieliśmy.
Już ci wysyłam kotek na SMS-ku.
Nie, no to najlepiej jak mi podasz po prostu teraz przez telefon, bo siedzę i tak przed kompem, nad tą bazą danych to... Dobra, o, dobra, git, dziękuję.
Wideo połączyć, bo mi coś nie gra.
<laughs> Zapomniałem za jakie.
Dobra,
Zajebiście brzmiał, stary, no naprawdę brzmiałeś, jakbyś po prostu był jakiś taki, no tak trochę inaczej, ale kurwa ciężko się połapać. Tylko że ja daję paczkomat, ale wiem, o co chodzi, no jest fajnie.
Dałeś paczkomat? Ale bo czułeś, że coś jest nie tak, czy co?
Tak.
Generalnie, no pelikan.
Coś tam przy pelikaniu.
No mocno przy pelikanie.
No, czy ja wiem, no coś podejrzewał i nie powiedział swojego adresu, tylko powiedział kurwa paczkomat.
Żebyś się po prostu nie chichrał jak jakaś Stary, ale jak ja patrzyłem tu na ciebie jeszcze i robię...
Przecież to ty się chichrałeś.
O, Friz dzwoni.
Koniec kurczę.
Nie mam moodu teraz, poczekaj.
Cisza!
Siema, siema.
No siemanko, witam serdecznie.
Co tam słychać?
A u mnie wszystko taka tam paczucha po prostu, wiesz, jak właśnie kończymy taki mocny projekt, on tam za miesiąc wyjdzie na światło dzienne, no i właśnie w związku z tym dzwonię do ciebie, bo mam taką paczkę PR-ową, którą chciałem rozesłać tym influencerom przed publikiem.
Ja to tak dobrze działało!
Kurwa, cztery osoby naraz mówią.
No dobra, można powiedzieć, że łyknąłeś, nie? <laughs> Wyszło?
No nie wiem.
No, różnie by to można było rozpatrywać. Wydaje mi się, że Friza dla fabuły możemy przykleić obok Tomka Olejnika. Poza tym już mamy mało miejsca na antypelikanach, więc tak musiał być. <laughs> Pasuta nie przykleiliśmy, stary.
A przecież on przy pelikanie, jak skur...
O, bo mnie Friz rozproszył wtedy. Pasut przy Marcinie Malczyńskim. Ucieszy się.
No i przy szalonym.
To jest ogólnie chyba jakaś taka grupa, za którą Robert nie przepada.
Nie, Tripsa dlaczego miałem nie lubić?
Tripsa każdy lubi.
Kurna, no dobra, dobra, trochę jak AI mówisz.
Nie, no to wystarczy, że mi podasz swój adres i w sumie to tyle.
Z jakimś botem gadam już, czy Wojtek, ty już nie masz czasu po prostu rozmawiać i masz człowieka, który wpisuje w syntezator, co mówisz i mówi za ciebie.
Dobra, tam bezpiecznej.
<laughs> Ty też.
Kliknąłem, tylko równocześnie żeśmy kliknęli znowu.
Stary.
Bo chciałem ratować sytuację, bo była cisza i klikam i ty nagle klikasz.
Kliknę ci zaraz pięścią w pysk. Stary, rób od razu, jak on kończy ktoś pytanie, to robisz...
A poczekaj, aż to się skończy, zanim klikniesz.
Dobra, to podrzuć jeszcze tylko swój adres i mamy wszystko w sumie.
SMS-em?
Nie, no to najlepiej jak mi podasz po prostu teraz, przez telefon.
Coś mi to pierdoli, wiesz? Coś kurwa, coś mi się nie wydaje.
Dobra, tam bezpiecznej.
Czyli nie zdałeś egzaminu na pelikana.
No trudno, nie? Nie jestem taki głupi, zadzwoń do Moniki Kociołek czy coś.
No.
No, mówię, a kiedy działamy? Halo.
Kurwa mać, no, musiał takie pytanie zadać. No nie wiem, kiedy działałem, mam 100 odpowiedzi na to, no. Ale łyknąłby!
A, okej, chyba film nagrywasz, w którym zrobiłeś bota z tego?
No nie, no żaden prank, żaden prank.
Dobre, fajne, podoba mi się nawet, niezłe, niezłe.
Dobra, kurwa, bo mi się nie to kliknęło i się zjebało.
Dziwnie to tylko trochę brzmi, że tak w ogóle nie chcesz pogadać, nie? Dobra, to co z tą paczką?
Nie ma jej, ona nie istnieje. No nic, czajnik, antypelikan z naszego tego wykorzystał dobrze naszą nieumiejętność.
Razem z Nitro.
Wolę SMS-kiem, bo wiesz jak jest.
No dobra, dobra, dziękuję, zajebiście.
No cześć. Kurwa, coś im kurwa przerywa, dziwnie mówisz.
Ale na którym etapie się kapnąłeś, że coś jest nie tak?
Za pierwszym przerwaniem, ale byłem ciekawy, co się pierdolił.
No okej. Wiesz, co się dzieje?
Co?
Nie, no ty jesteś po prostu ostatnio,
No nie, no chciałem klikać, to mi k***a klikałeś mi, że nie.
<laughs> Gdzie?
Ej, ale ludzie są już naprawdę bardzo dobrze uwrażliwieni na to, moim zdaniem. Nie powiedziałabym, że przewrażliwieni, tylko właśnie tacy dobrze, no. Że uświadomieni, no.
Nie machnąłem! No ale nie, no i samu nie łyknął.
Nie łyknął.
Tak samo kto nie łyknął jeszcze? Blowek. Nawet go nie mam wydrukowanego.
<laughs> No dobra, to i samu jego dupcia wędruje jako antypelikan.
Zobacz, pompa team na dole jak. Jaka antyskamerska.
Mega późno odpowiadasz. Bardzo dziwnie mówisz. Może się spiszemy, co?
O, O.
Dobra, to nie wyjdzie.
<laughs> A najlepsze jest to, że on mi dzisiaj mówił, że go w coś wkręciłeś, więc ja miałem takie, oho, coś tutaj mi nie gra, coś mi tutaj nie gra.
Trips dał się nabrać, nie? Ale strzelił. Czyli generalnie w naszym pelikanometrze będziesz
Ogólnie to prawda, trochę chujowo wypikali ten adres szalonego.
nisko, ale Trips za karę jeszcze górzej idzie, na wyżej.
<laughs>
Nowerka ma tarczę ochronną, immunitet dostała, nie? No stary, no.
Czekaj, ja nie wiem, czy to jest Oj Wojtek.
No co ty pierdolisz?
Ty co ty, Oj Wojtek to ma tak, już by mi odpowiedział pełnymi zdaniami, 4 zdania by ulepił takie, trochę musisz poćwiczyć, jeżeli chcesz mnie oszukać, że jesteś Oj Wojtek.
Dobra, sorry, bo miałem mikrofon włączony, coś tam mi się kliknęło.
Taką miał minę, jak usłyszał mój głos, nie? Problem jest taki, że jestem po prostu zbyt wygadany. I
Adres szalonego jest w internecie. A dlaczego jest w internecie? Bo chyba to jest adres takiego ptaszka.
ludzie, jak już nie powiem czegoś przez pół minuty, to sekundy, to tak. Było to do udźwignięcia. Problem jest, że te... Ale nawet bindy uważam, że mamy dobre. Tylko ja po prostu a to źle kliknę, a to za długo. Często ktoś ma obiekcję, ale później się rzuci któryś bind i nie mam, a no dobra. Skam dobry. Ale oszuści to kurwy trochę.
Znaczy słabi.
Jak do ciebie ktoś dzwoni, to odzwaniaj na ten numer telefonu. Powiedz, że zaraz oddzwonisz, na pewno będą, jak to jest skamer, to będzie mówił, nie, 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 ja nie mogę, coś tam, więc upewnij się, że to jest ta osoba. Najlepiej innym kanałem, czyli przez jakiś komunikator. Jak ktoś ci mówi, że masz coś zrobić teraz i już, bo coś strasznego się stanie, poczekaj. Skamerom zależy na tym, żeby wzbudzić w tobie emocje i żebyś zadziałał jak najszybciej teraz, bo potem może im się to nie udać. A jak dostajesz scam na SMS-a i nie jesteś pewien, czy to jest scam, czy nie, tam dopłać złotówkę do paczki, tu kurier, tu jest jakiś link czy coś, sforwarduj tego SMS-a na 8080. Tam ludzie w CERT Polska w Nasku siedzą i oni weryfikują takie kampanie. I oni sprawdzą rzeczywiście, że to jest jakaś kampania, która wyłudza pieniądze, to są w stanie coś takiego zablokować i są w stanie dzięki temu ochronić inne osoby, które mogłyby paść ofiarami.
Zapowiadałem wam, że wrócimy z największym projektem, jaki kiedykolwiek dla was zrobiłem. Że będzie to mój ostatni projekt i że będzie w kwietniu. Jesteśmy kilka dni po kwietniu i to jeszcze nie jest ten odcinek. To, co oglądacie dzisiaj, to jest taka przystawka i takich przystawek będzie kilka przed dniem 15 czerwca, kiedy to rozpocznie się największa rzecz, nad jaką kiedykolwiek pracowaliśmy, ale ta rzecz przerosła moje oczekiwania i zajęła nam tyle czasu, że musicie po prostu dać nam jeszcze trochę czasu, ale do tej pory delektujcie się przystawkami.
Cześć, Ruszala.
Ten film jest o skamie, delikatnie pojebany. Ta piosenka jest w programie, tylko promptem napisany. XD. Jestem głupim robotem i sam jaja ludziom. I sam jaja ludziom. I sam jaja ludziom.